Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, te skiny i emotki nadal w sklepie, pakiet Galaxy to samo, śmiała szermierka za tysiąc pięćset, Nalia za tysiąc dwieście, szyfrantka za tysiąc dwieście, zero bezwzględne za tysiąc dwieście, lodołamacz za pięćset, górska evie nadal w sklepie, aura za osiemset, paluch rybny za tysiąc dwieście, czaszkownik za tysiąc pięćset, który jest dzisiaj podwójnie w sklepie, więc pewnie jakiś błąd. Bombowe barwy za tysiąc dwieście, My Hero Academia nadal w sklepie, The Weeknd to samo, ścieżki jamowe nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj Terminatora, reperkusji i zakręcacza. Także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.